Cześć, witajcie, z tej strony Polski Stiv i witam was w moim już czwartym, jak się nie mylę, odcinku z serii Minecraft w Adidasach. Yy, postanowiłem, że nie będę się bawił w jakieś przenoszenie świata i tak dalej, i tak dalej, więc postanowiłem, że stworzę sobie nowy świat na, jeden, na wersji jeden siedem dwa i zaczniemy wszystko od nowa. Zbudujemy, poszukamy sobie nowego terenu, zbudujemy sobie domek nowy, żeby tak dla odnowienia. Yy, ulokujemy się w jakimś fajnym miejscu. Zamek możemy przecież od nowa zrobić, to nie ma znaczenia. Mogę zrobić jeszcze inny, jeszcze fajniejszy. Tak więc stwórzmy sobie nowy świat, nie przedłużajmy. Nazwijmy sobie go Minecraft w Adidasach jeden siedem dwa. Dobrze napisałem? Dobrze. Więcej opcji świata. Włączymy sobie bonusową skrzynkę. I ziarno na przykład dzień, yy, dzień i miesiąc moich urodzin. Trzeci maj. Stwórz nowy świat. Ciekawe, jaki nam się świat wygeneruje, jestem tego bardzo ciekawy. Może jakiś fajny? Chciałbym się bardzo ulokować przy wio-, y, bardzo blisko wioski i na terenie takim, wiecie, sawanna, Sahara, coś w tym stylu. Bardzo mi się podoba ten teren. Ale się trochę długo generuje, bo ten seed wpisałem. Ziarno. O! E. Musimy chwileczkę zaczekać, zanim się oga... O! Wioska! No, od razu przy starcie. No, dziękuję. Ale super. A taka mała wioska. Nie ma nic ciekawego. A. Zepsujmy sobie to. Dalej, dalej niszcz. Siekierki nie mam. Co t... Za? Nieskończoność. Ty wiesz co. Wiecie co? Zepsuję to sobie, bo to może mi się przydać. Tak więc wezmę to sobie ze sobą.
No dalej. Niszcz. No dalej, dalej. Eee, domek chciałbym wybudować tak z tych... z tego ciemnego drewna. Chyba wiecie, jakim mi chodzi. O, te drewno tu. Na początku mam jakieś malutkie ścinki, bo to mi się... Oj, muszę ściszyć Minecrafta. Muzyka i dźwięk. Poziom... Tak to tyle. Muzyka w ogóle wyciszona, pogoda... Gotowe. O. Wieżę sobie ściszę. Dobra. A miałem przed chwilą dwadzieścia dziewięć F P S. Dobra, teraz jest norma trzydzieści. Zaczekajcie chwilkę. Zrobię krótkie cięcie i zmienię sobie nieco nagrywanie. Tak więc witajcie po krótkim cięciu. Ogarnąłem sobie troszkę. Wyszło, z tego co patrzyłem, to miałem troszkę zmienione ustawienia Minecrafta. Miałem renderowanie na osiem chunków, co to może mi zaszkodzi trochę Minecraftowi. Zmniejszyłem sobie na sześć. No więc jest teraz dobrze. Eee, poszukajmy sobie może jakiegoś fajnego terenu. Och, jaki fajny ten widok pod tą wodą. Zmieniłem też sobie nagrywanie na większą... O, ścinka, na większą liczbę F P S-ów. Miałem na trzydzieści ustawione, ale sobie zmieniłem na pięćdziesiąt. A teraz mi się nagrywa w czterdziestu sześciu, czterdziestu dwóch. Ja mam takie małe skoki. Właśnie, opcje. Normal. Owieczki by się teraz y, przydały. Bo bym łóżeczko sobie zrobił i bym tak sobie mógł spokojnie eksplorować świat. Uuu. Lawa. Z tego co słyszałem, to tutaj może się nawet gdy jest dzień ten renderować, generować te potworki, z tego co słyszałem. Ach, Optifine'a mi troszkę brakuje, bo chcę sobie przybliżyć różne rzeczy, a nie mogę. Gdyż to jest niemożliwe bez Optifine'a. Ach. Yy, pójdźmy sobie kawałek może w tę stronę. Jezu, ile mi się no tu tego nagenerowało. Ach. O, owieczki, tak. Zabiję je tym oto kilofem. Chodź, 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 chodź do tatusia, więcej owieczek. Nice. Tak. Jeden, dwa. Giń. Zmora. A, dobra. Tak. Dobra, mam już te całe wełenki. Zrobię sobie craftinga. No właśnie, jedna rzecz, która mi teraz brakuje. Faithful.
Gotowe. Chwilkę trzeba zaczekać. Gotowe. Powrót do gry. Ech, chciałem sobie zniszczyć, ta będzie mi teraz potrzebne. Ach, i łóżeczko mamy. Dobra, idziemy dalej w świat. Czy mam takie dziwne wrażenie, że mi F P S-y przez to skoczyły? Dobra, mniejsza z tym. Idziemy dalej. Marchewki są pożywne, więc zjemy sobie kilka. Zdrowsi, zdrowsi będziemy. Więcej witaminek. O, no. Brakowało mi tego teksturpaka, szczerze wam powiem. Ale to nie jest na jeden siedem dwa, tylko na jeden sześć cztery, więc trochę będzie in-, inaczej wyglądała ta trawka. Ach. I ten efekt mgły mi przeszkadza zbytnio. Eee. Eee. Nie lubię tego biomu. Tego nienawidzę. Ten jest taki ciekawy w miarę. Nie wiem czemu jakoś mi tak pociąga trochę ten biom. Tak? O! Pff. A tak fajnie wszystko teraz widać pod tą wodą. Eee. Jep. Jep. Dobra. Chciałem skoczyć, ale mi się nie udało. No tekstur Faithfula mi tak bardzo brakuje. Bo nie mogę ani sobie przybliżyć, ani polepszyć wydajności tego mojego Minecrafta. Tak więc troszkę mnie to boli. No ale tam bez Optifine'a też możemy przeżyć kilka tych odcinków. No bo w miarę z F P S-ami jest spokojnie. Na trzydziestu, czterdziestu F P S-ach się spokojnie nagrywa, tak więc mi to nawet pasuje. Więc, y, dogadza mi to trochę. Nie przeszkadza mi to, tak więc nagrywajmy. Ech. O, kwiatki, kwiatki, te mi się bardzo kwiatki podobają. Albo, albo żebyśmy jakąś pustynię znaleźli i byśmy może tam coś ciekawego znalaz-, znaleźli, znalazli. Znaleźli. Dobra, idziemy. Oj, ścinka. No ale to tak, to nie moja wina, tylko wina mojego komputera. Yy, bo nie umiem sobie przystosować tego, żeby <laughs> nagrywał mi spokojnie, bez jakiejś ścinki, bez Optifine'a. A ja komputera z tych nowszych takich nie mam, więc ścinka raz na jakiś czas tam występować mo-, u mnie może.
Ale nie ma się tym co przejmować, bo ta, taka ścinka jest sporadycznie raz na jakiś czas. Nie mam takich zwiech, mam tylko taką ścinkę. Dziękuję, do widzenia po ścince. Tak więc wiecie, jest spoko na razie. Dobra, gin, gin. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, kocham cię, no. Wiem, że też mnie kochasz. Tak, tak. Mm, dziękuję. Dziękuję. Chodź, jeszcze ciebie ubiję. Ach, ach, ach. Głupia owca. Dobra, idziemy dalej. Ech. Właśnie i znowu, znowu, znowu jest jakiś kolejny, moja taka głupia myśl w odcinkach. Znaczy się nie w odcinkach, tylko w planie odcinku, bo znowu chciałem zmienić sobie te odcinki. Yy, tak więc teraz będziecie mieli krótkie cięcie i będziecie widzieć, albo nie będziecie mieli krótkiego cięcia. Yy, chciałem coś zrobić, ale mi jakoś nie pykło. No to chodźmy sobie dalej w świat. Hmm, tak gdzie tu sobie pójść? Dobra, to witajcie po krótkim cięciu. Yy, nie miało być cięcia, ale jakoś było, bo mi się włączył Minecraft. Dlatego tak ustałem w miejscu. I mi się jakoś tak włączyło. Nagrywanie się włączyło i się Minecraft włączył. Dobra. O, nie mogę biegać, się dziwiłem, się przestraszyłem. Ale to jest fajna łąka, tu mogę się gdzieś wybudować. O, żarełko nam się kończy. Pff. Dobra, idziemy dalej. Ech, bym mógł sobie troszkę owieczek powybijać. Bym mógł pójść do jaskini jakiejś, ale na razie nie mam takich większych planów, żeby gdzieś iść, czy coś w tym stylu. Tak więc na, na razie sobie tutaj pobędę i sobie pochodzę po tym moim świecie w końcu na jeden siedem dwa. Bo na początku nie było tego jeden siedem dwa, dlatego że miałem spokojnie osiemdziesiąt F P S-ów i tak mi się tak dziwnie, nie wiem, lagowało, ścinało, a miałem najniższe ustawienia, mi jakoś tak dziwnie ścinało, mnie to denerwowało. Więc myślałem, że nie będę miał jakiejś większej nadziei na to, żeby nagrać, ale jakoś po jakimś czasie Minecraft się uspokoił, nie wiem, może jakieś... Mm, może jakiś tajemniczy był update mały, czy coś w tym stylu, że mi tak nie ścina, czy coś w tym st-, nie wiem, nie potrafię tego określić. Ale mi się podoba to pod wodą, jak się pływa. Chmurki takie ciemne są.
Takie jakby miała burza być. <laughs> Eee. Wiecie co? Bruku sobie troszkę nakopię. Jeden, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Jeszcze sobie z dziesięć tego spokojnie wykopię, czy tam więcej. Nie wiem, zaraz kończę takie większe moje gadanie z tym kopaniem i dobra, będziemy szli. Dobra, idziemy. Bo gadam od rzeczy. Gadam bez sensu czasami. Tylko mi się chyba ustawiły te... O, ścinka. Coś się wyrenderowało. Jakiś fajny może teren. Jest taki jeden rzadki do spotkania biom. O! Ogarnąłeś się? Ogarnij się. No, ogarnął się. Jest taki jeden rzadki, z tego co wiem, do spotkania biom, czyli ten taki z glinianymi blokami. Więc chciałbym go tak znaleźć. Wykopać sobie troszkę tych glinianych, utwardzonych bloków. I tam może bym troszkę wziął tych bloczków i coś może do domku wybudował. Mm. Dobra, idziemy dalej. Ten odcinek będzie taki sporadyczny, w większości więcej nic nie będę robił. Tak więc przepraszam bardzo, to jest tylko taki odcinek, wiecie, żeby tylko coś przez chwilę porobić, pobiegać po świecie i i za-, poeksplorować nasz nowy świat na jeden siedem dwa. E, poszukać jakiegoś terenu pod domek. Tylko chciałbym znaleźć bardzo teren, e, taki, wiecie, mm, coś w stylu tej sawanny, Sahary, czy jakoś tak. Bo bardzo mi się podoba ten biom. Ostatnio na takim seedzie wygenerowanym przeze mnie to znalazłem wioskę tam. Podobało mi się tam bardzo, zacząłem przerabiać tą wioskę. Chciałem nagrywać. Czy... Ach, myśl... ale kurde, kto mi otworzył drzwi od pokoju? Kaszlą mi tutaj. Ale raczej nie będzie słychać. Oj, te duże góry. Ech. Krówki. Dobra, wiecie co? Zrobię sobie tego craftinga, bo sobie go robię i nie mogę jakoś zrobić. Ech, crafting. E, łopatka. E, siekierka. No i... O, patyczek jest. Mieczyk. Dobra. Się przestraszyłem ciebie, mi tutaj chodzisz i straszysz ludzi. O. Dobra, idziemy dalej. Ech. Pozwólcie, że się napiję. Mi od tego gadania trochę w gardle zaschło.
Ach, już. Ach, przejdźmy jeszcze sobie kawałek. Wioska, wioska. A może się tutaj gdzieś wybudujemy, taka ładna łąka, płaski teren. O, i kowal. Nawet na pierwszą chwilę nie zauważyłem go. No. Ciekawe, co znajdziemy w tej skrzynce. Diamenciki, proszę. Eee, ale żelazo to nam się przyda. Mamy już większą, jakiś kawałek tam zbrójki. O! To, co nam się przyda. Jedzonko. Tak, jedzonko. <laughs> Się najemy przynajmniej. Dzisiaj jeszcze będę, w dniu tego, co nagrywam, będę jeszcze Lola nagrywał. Bo dzisiaj jest piątek, jak ja to nagrywam. W czwartek, y, we wtorek będziecie mieli dopiero odcinek. Z-, nie. Y, po moim planie, po moim zmienieniu planu będziecie mieli odcinek. A moja zmiana w planu następ wygląda tak, że odcinek ma być, odcinki na przykład, e, odcinki. E, w poniedziałek ma być Minecraft w Adidasach, we wtorek ma być, ma, e, w środę mają być, mm, e, w środę mają być, ma być, e, nasz, kurczę, słowa mi zabrakło. W środę ma być, e, Don't Starve. W sob-, w środę, czwart-, w piątek ma być, e, LOL, a w sobotę ma, a w niedzielę ma być jeszcze jakaś tam seria, na którą mam plan. I jeszcze wam na razie nic nie będę mówił. Słoneczniki jest! Pierwszy raz spotkałem słoneczniki w mojej karierze grania w Minecrafta. Spotkałem słoneczniki. Tak, pozbieramy sobie troszkę ich. No, kwiatek zwykły. Ach, tak, słoneczniki. Chodźcie tu do mnie. No, dziękuję bardzo. Tyle mi starczy, dwanaście słoneczników. No, idę na razie w jednym kierunku. Myślałem, że tam wioska się wygenerowała. Wiecie co, ja się chyba cofnę. O, jabłuszka. Nie, cofam się. Może w tamtym kierunku będzie to, co chciałem. Dobra, biegnijmy, biegnijmy. Dobra. Idziemy przez sie-, przed siebie. Ale byśmy mogli troszkę pogolić te, też owieczek, bo mój domek też ma być z wełenki. Tak więc dzisiaj zrobimy coś sensownego, chociaż w tym odcinku pozbieramy troszkę materiałów na domek. Tak i tak. Haha. Wiedziałem, kiedy ciebie zajść.
No. Myślałem, że mi sprint znowu przestał działać. Że mi głód zleciał. A tak sobie pomyślałem, że to przecież niemożliwe, przecież to jest taki krótki czas. Dobra, dojdziemy może do wioski, się tam zatrzymiemy, nie będziemy dalej szli, będę kończył odcinek. Jeszcze po odcinku sobie chwilkę pogram. Dobra, idziemy do wioski i kończymy odcinek. Ten, mówię, ten odcinek będzie taki krótki w miarę, albo taki trzydzieści minut. Ten odcinek miał tylko na celu e, e, poeksplorowanie trochę mojego nowego świata. No i to wszystko. Żeby poszukać jakiegoś terenu na domek, ale już domek gdzieś tu w pobliżu wybuduję, żeby daleko nie odchodzić. Tak więc dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i trzymajcie się, cześć!